Yo, siemano ziomeczki, ja jestem LeGangImpra i dziś chciałbym wam pokazać, dzi-, dziś chciałbym wam pokazać poradnik, w którym będę pokażę wam, jak zrobić cukierki w Pokémon. Dobra, pierwsze co będziemy potrzebować to jabłka, złote jabłka. I je tworzymy ze złota, oczywiście osiem złota, jakby ktoś nie wiedział. I teraz crafting. O, dobra. I złote jabłka. Złote jabłko. I mamy dwa golden. Teraz y, potrzebujemy też proszek glowstone dust i cukier, który tworzymy z trzciny. I teraz tak się robi cukierki Rare Cane. A cukierkami możemy um, ulepszać różne Pokémony. Czyli <clears throat> dostają one level. No i tutaj nie działa, bo on się tak rusza, ale chyba też nie działa na inne Pokémony, tylko działa na swojego Pokémona. A ja swojego Pokémona nie mam, ale zaraz będę miała Pokémona fajnego. I zaraz wam pokażę mm, tutaj Elekid. Fajny Pokémon strasznie. On mi się strasznie podoba. Dobra, ja wracam do was po cięciu i wam pokażę, mm, jak działają cukierki. Okej, ja już wróciłem po przerwie i niestety nie, nie mogłem tego naprawić, ale dorobiłem sobie tutaj Fossil Machine i pokażę wam też, jak się oczyszcza y, jakieś tam, wiecie, fosilki. Bierzemy. Jeżeli mamy fosila, to wkładamy go do tej maszynki. Poczekajcie, ja zrobię tutaj o tak. Taka maszynka. Ona nam tutaj fosile czyści i ją tutaj wkładamy, on się kręci.
No zaraz wylecieć. O, mamy Helix Fossil i test, a my no coś tam, dobra. Teraz bierzemy Poke-, Pokebola. Ja wezmę sobie Master Balla i tutaj sobie wkładamy i nam się robi, jak widzicie, Pokémon tutaj też się zrobił. O, tutaj tu było nie widać też. Dobra. Sorka. Tak właśnie się oczyszcza fosile, a cukierki możecie sobie cofnąć do przodu i zobaczyć, jak się robi cukierki. A jeszcze pokażę wam, jak zrobić. E, czekajcie. Okej. Teraz jak zrobić Pokebola? To jest proste. Bierzecie hammera, na przykład diaksowego, a diaksowego hammera robimy w ten sposób. Tak i tak. Tak robimy diaksowego hammera. I teraz, żeby zrobić e, jakieś tam pokebole, potrzebujemy pokedysków i aprikornów, które trzeba przepalić. Czyli przepalonych aprikornów. Ja sobie, wiecie co, wezmę to, trzy takie, trzy takie, trzy takie, trzy takie i to wszystkie chyba. Dobra, i teraz jak się robi, dobra, różowe i czarne wezmę. Hmm. O, tu mamy Deep Ball, ale my Deep Balla nie chcemy. Chcemy jakiś inny ball. My chcemy na przykład Ultra Balla. Nie działa. O, może tak. Mamy tak robione. Się robi właśnie, tu się robi Great Balla. Tak się robi Net Balla. Jeżeli dobrze pamiętam.
To jakoś się robiło. Jeszcze, o, Nest Ball. I możemy zrobić jeszcze jakiegoś bala. O, Friend Ball.
Wstawaj, gramy, wstawaj, gramy.
Czyli chyba... Dobra, i takie Pokebale można zrobić, ale jak zrobić dysk? Tak się robi dysk i teraz takim sposobem właśnie robimy. Dobra, teraz jeszcze ze stone'a robimy guziczki i może sobie weźmy Great Balla. Teraz kombinacja tego już chyba wiecie, byle jaka. Wystarczy tylko <coughs> położyć w craftingu i mamy Pokeball. Dobra. I to chyba wszystko w tym poradniku. E, o. To chyba wszystko w tym poradniku. Na razie, cześć.